George znalazł długi, płaski sznur. Po drugiej stronie tak długiego sznura musiało być coś bardzo ważnego.
Andziu, zobacz, co zrobiła twoja maskotka.
Coś ci pokażę. Naciśnij to. No dobra, teraz pora na ćwiczenia.
Ćwiczenia? George będzie miał okazję zobaczyć, jak działa ten cały sprzęt. George pomógł przetestować poduszkę. Pokazał, jak świetnie się wspina. Poznał działanie bosaka i pokazał, że pamięta, jak się zwija wąż.
O, przestań! Może nie powinniśmy mieć maskotki.
Mamy wezwanie. Gołąb siedzi w wielorybie.
Ani słowa.
Tak się cieszę, że szybko przyjechaliście. Cześć, George.
Co się stało?
Patrzcie. Gołąb wylatuje, a potem wlatuje z powrotem. Jakby nie miał poczucia kierunku.
To przypominało George'owi znajomego gołębia. A to przypominało kompasowi naśladowanie gołębia, które już kiedyś słyszał.
Ta małpa ma więcej przyjaciół ode mnie.
Jest wolny. Zaraz wyleci przez to okno.
O. Trzeba do niego wejść.
No ale jak? Nasz wóz tutaj nie wjedzie, a przenośna drabina tam nie sięgnie.
Lina i bloczek.
Nie, za daleko od galerii.
Wybijemy dziury w wielorybie i gołąb wypadnie.
Oj, biedny wieloryb.
Kompas bardzo się ucieszył na widok znajomej twarzy tego, czym George był.
Spójrzcie, George go wyciągnie.
George dobrze znał Kompasa, dlatego pokazał mu ścianę po drugiej stronie. Kompas zrozumiał i poleciał tak, żeby trafić w ścianę. Oczywiście zupełnie nie trafił.
O, tak, świetnie.
Udało się!
Hej, George, czekamy na ciebie. Ta, pora odprowadzić George'a i znaleźć właściciela psa.
Akurat wiem, gdzie mieszka Fryga.
George, chyba nie możesz być naszą maskotką. To dlatego, że w nagrodę za oddaną służbę i uwolnienie gołębia z wieloryba zostajesz honorową małpką ratunkową naszej jednostki.
Jednostka numer 86 ma dużo wspaniałego sprzętu, ale do wykonania niektórych zadań najlepsza jest małpka.